Tomek, d- druga runda i szczęśliwie można powiedzieć na mecie, na trzecim miejscu w generalce.
Na pewno tak, bo warunki były kuriozalne. Jak startowaliśmy z Mariuszem Stecem jako ostatni zawodnicy, nastąpiło jakieś oberwanie chmury i nie był problem z przyczepnością, bo ta była dobra. Problem był z widocznością. Tak naprawdę nie widać było drogi. W górnej partii, gdzie było załamanie chmury, jakieś oberwanie i, i mgła parująca z drogi, to był problem, gdzie jechać, w którą stronę jechać i yy, jest pewien taki niedosyt, bo można było się pokusić o coś więcej dzisiaj niż to trzecie miejsce. No, trochę zabawiłem, trzeba było uwierzyć, że gdzieś tam jest droga i szybciej jechać.
Tomek, Ultraleger niestety dzisiaj nie pojechał, dzisiaj jechałeś N-grupowym samochodem.
Przywieźliśmy Enkę, bo ona stała w wypożyczalni, wolna przygotowana do sezonu, tylko założyliśmy koła i yy, o ile wczoraj zakładałem, że tą Enką niewiele uda się zdziałać, no to dzisiaj po pierwszym treningowym, który, kiedy byłem drugi, yy, okazało się, że, że Enka jednak z Rezydentu jest szybką Enką. Drugi czas był ok, w pierwszym wyścigowym mój błąd, znowu mój błąd, zamiast czwórki wrzuciłem dwójkę i zamiast drugiego miejsca w pierwszym przejeździe wyścigowym było piąte. Lepiej wywieźć punkty jakiekolwiek, dwanaście punktów to nie jest tak mało. Dzięki temu, że Mariusz też dzisiaj nie był pierwszy, a drugi. Dzisiaj straciłem do niego tylko trzy punkty po dwóch eliminacjach, są to dwadzieścia trzy punkty, to mam nadzieję, że cały czas sprawa jest otwarta.